Cześć, witajcie. Znajdujemy się na stanowisku warzywnym obok dyniowatych. Mamy tu kiwano, pepino, papryki, jakiś tam arbuziak, dynie, cukinie, no i pepino. Zobaczcie, jakie piękne owocki chowają się. Jaki wielki już. Zobaczcie, takie olbrzymie jaja. Kacze, no bo na pewno nie kurze. I tam dalej też są, też się pochowały. Na cegłówkach się wylegują, nic nie robią, tylko rosną. Tam arbuzy schowane. Tu i ówdzie owocki się pojawiają. Jeszcze kwitną. I tu owoce, i tam, i wszędzie. I niestety stonka masakrycznie z żarami. Listki, mam nadzieję, że coś przeżyję. Tu była jeszcze sadzonka fioletowa, przesadziłem ją do szklarni, poszła do donicy, bo tu słabo rosła. A wyjątkowo powiem, że stonka się jej nie imała. Po prostu wszystkie krzaki atakowała, oprócz tej fioletowej. Ale niestety owoca tam nie ma. Słabo kwitnie, więc w tym roku raczej nie będzie owoca z fioletowej sadzonki pepino. I tu jeszcze pochowane. Gdzieś tam z tyłu, z przodu. Trudno dociec, gdzie są. O, ale trzeba liście trochę oberwać, żeby po prostu owoce już które są, żeby one po prostu dojrzały. O, tu na dole jeszcze leżą. Także troszeczkę pojem owocków. Miejmy nadzieję, że dojrzeją. A jak nie, to wezmę do domu, przesadzę do donic. Tak jak nieraz to robiłem i dojrzały w domu. Pepino, czyli melony z krzaka. Te są takie zielone, owalne. Nieraz to miałem takie białe, jak jajka. Okrągłe. A te są właśnie jak widzicie.